Cześć, ja jestem Pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. No i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy znowu na P V P i dzisiaj będziemy sobie testować tryb Gapple. Więc najpierw sobie zawalczymy z botem, łatwy. No i dobra, co my tu mamy? Yy, mamy tu miecz pięć dwa, zbroja ochrona cztery, drugo. Dużo sił dwójek, szybkości dwa. Ile mamy w ogóle koksów? szesnaście koksów. Więc myślę, że to będzie no dosyć długie walki. Na pewno, na pewno długo zejdzie trochę z tą walką. No ale dobra, yy, weźmy sobie, zjedzmy jeszcze koksa. No i się wbijamy na tego bocika. Widzę, że on tu sobie na razie drepsi. Pyk. Nie no, z tym łatwym to nie będzie trudno. W końcu łatwy bot. Tak jak mówiłem, nie było ani trochę trudno. Dobra, więc weźmy sobie teraz yy, normala. No co jest gro? Dobra, słuchajcie, w końcu mi się udało wejść. Bo no troszkę mi to zajęło, zanim weszłem. Chwilę mi to zajęło, no ale dobra. Lecimy. Na normalu myślę, że też nie będzie nic trudnego go rozklepać. Widzę, że on tu znowu sobie drepsi. Nie, on nie, on nie dostaje obrażeń. O! Traf go, traf go chociaż raz. Bo już ten bot trochę spami. Dawaj go, dawaj go. No dobra, nie było trudno. Więc lecimy. To będzie dosyć długi odcinek, myślę. No ale dobra, wy-, wypróbowujemy sobie oczywiście wszystkie. Dobra, pyk. O, tu już widzę, że chłop już leci. Dobra, jeszcze z-, chcę zdążyć zjeść. Dobra, widzę, że on już to mnie chce faszerować, ale... Dobra. Pyk, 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 pyk. Myślę, że przy barierze jest się najlepiej z takimi bocikami bić. No właśnie, on mnie nie może odepchać. Pyk, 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 pyk. No i dobra. Tutaj też nie było żadnych trudności. Lecimy teraz na cheatera. Dobra. Ustawmy sobie tu ładnie wszystko. Pyk. Pyk. Zjedzmy.
No i dobra, no i trzeba go w końcu. Dobra, słuchajcie, ja mam taki jeden pomysł, żeby go uderzyć i po prostu zwalić do bariery. Dobra, zwalam do bariery. Widzę, że on już tu dosyć bardzo szybki. Pyk, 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 pyk. No to już myślę, że mogą być lekkie problemy. Bo naprawdę dużo mi ciosów zadaje. Nie, no nie było żadnych problemów. Normalnych serc mi tylko półtory zabrał. Więc dobra. Przejdźmy do walki z graczami. No więc dobra, chyba przyszedł czas na bitwę z graczami. Więc sobie dołączamy. Dobra, szybko tak. Gulnijmy tu sobie. I słuchajcie, odkryłem chyba najlepszą metodę właśnie na bicie się. Czyli po prostu mm, siedzenie w samym kącie bariery. I po prostu wtedy chłop mnie nie może uderzyć. Wtedy ja mu więcej dużo zbrojki psuję, więc yy, teraz sobie spróbujmy właśnie to zrobić. Pójdźmy sobie tutaj do kąta ładnie. No i słuchajcie, patrzcie. Ja go dużo więcej razy uderzam. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Kurde, teraz troszkę mi dał. Dobra, szybko, szybki koksik. Dziadu, wyłaź stąd. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Ale teraz ładnie strefkę mu założyłem. Dobra, on już musi zjeść koksa, ja sobie w sumie też zjem. I patrzcie, pyk. Gdzie on teraz jest? Pyk. Pyk. Dawaj go. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, z tym typem myślę, że sobie raczej na spokojnie wygram, jeśli nie popełnię jakiegoś wielkiego błędu. Gdyż on tu jakieś głupie perełki cyka. Dobra, on sobie zje-, zjadł koksa. Ja sobie też zaraz będę musiał zjeść, bo on mi już mocno bije. Dobra. Wrzucę sobie tam perełkę. Dobra, nie mam czasu na siłkę. Niestety. Pyk, pyk, pyk.
Co to jest za ścina? Coś się zbagowało. O, dobra, on tu jest dalej. Ej, nie ścinaj mi, gro, nie ścinaj. Błagam cię, gro, nie. Nie rób mi tego. Pyk, pyk, pyk. Dobra, teraz ładnie, teraz ładnie go cisnę. Pyk. On się w ogóle teraz nie rusza. Co jest? Halo, typie, obudzisz się? W sumie sobie hełm wymienię. Nie no, typ się nie rusza. O, musiał sobie chyba zbrojkę podmienić. Ja sobie na niego ładnie tu poczekałem. Dobra, rzucił perłę. To ja sobie wypiję siłę. Wypiję sobie speeda. <clears throat> Pyk, pyk. Zjem sobie ładnie koksika. Ej, typie, takiej strefy to mi nie zasadzaj. Gdzie ty jesteś? Dobra, chodź typie do kąta. Zobaczymy wtedy. No chodź, chodź. Dobra, dostał mocno, musi zjeść koksa. Kolejny też dwa czy trzy hity dostał. Dobra, ja sobie tutaj ładnie wrócę. Pyk, pyk, pyk. Nie, nie, nie. Tak to proszę się nie bawimy. Dobra, chodź typie znowu do kąta. To cię ładnie pocisnę. Pyk, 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 pyk. Tylko ty, typie, nie właź mi tu do kąta. Kurde, buty mi się zepsuły. No, powoli mi zbroja pada, muszę sobie na-, zmienić. Dobra, jak on tu sobie żre, ja sobie też ładnie zeżrę. I sobie zbroję wymienię. Gdzie on jest? Dobra, już tu jest. Co on robi? Pyk, pyk. Pyk. No dawaj go, dawaj, muszę go dobić. Tylko że mi się już poty skończyły, jest trochę gorzej go klepać.
Widzę, że on już sobie perełki dał do łapy. Dobra, chciałbym sobie wypić stręża. No nie, zjadłem jeszcze koksa tego. Dobra, ostatnie dwie poty już mi zostały. Dobra, dostał ładnie dwa hity. Dobra, kolejne hity. Pyk. No teraz taka była trochę wymiana hitów. Dobra, zjadł koksa kolejnego. Ja w sumie też bym sobie zjadł. Tylko że jednego straciłem właśnie koksa przez to. Dobra, chodź, chodźmy do kąta. Dobra, i teraz cię tu będę cisnął. No teraz on wchodzi do kąta. Nie, on teraz mu tyle dałem hitów. Nie, on musi mieć loa. Dawaj go, dawaj go. Stracił już całkowicie hełm. Nie, założył sobie drugi. O nie, ja też zaraz będę tracił. Widzę, że on zaczyna spamić, żeby mi po prostu zbrojkę psuć. Chce mnie tak wykończyć. A może ja go... No, dobra, dawaj, ja też będę spamił sobie. No dawaj, dawaj. No dawaj, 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 typie. Stracił całkowicie hełm. No, on spami już jak na jeden osiem. No dawaj, dawaj, chodź, chodź. Ja ci, ja ci będę zbroję psuł, typie. Dobra, ja też już straciłem. Zakładam hełm. No chodź, chodź, chodź. Psuję ci zbroję. Dobra, ja chcę mu zepsuć zbroję, dobra. Zjem sobie ładnie koksika. Dobra, chodź typie do kąta, bo tak, jak będziesz spamił, no to yy, mam małe szanse na właśnie cię uderzenie. No chodź. Dobra, to nie jest już bitwa na jeden siedemnaście, tylko na jeden osiem. Dobra, tu mnie nie będziesz od-, odhitywał. Dobra.
Dawaj, psuję ci zbroję, byku. I teraz do mnie nawet nie podejdzie. Nie no, teraz już podchodzi. Nie no, dobra, ja mam go dosyć. Muszę go w końcu zabić. Dobra, straciłem chyba hełm czy buty. Nie no, typie, ja cię muszę dobić. Dobra, też na zepsucie zbroi wal- walczę. Dobra, zjem sobie koksika. Bo już miałem loła. Dobra, nie no. Typie, ja cię wykańczam. Dobra, jeszcze na koniec mamy jeszcze speeda. Mam już jedynie dwa koksy. Nie no, ja muszę tego typa porobić. Patrzcie, zwiewa już. Buty też już mi zaraz padają. Już mi się tak zbrojka... O, już on już nie ma butów. Ma samą klatę i hełm. On żre koksy cały czas. Dobra, znowu tam się tepnął. On spami, bo wie, że tak nie ma szans, tylko musi mi zbroję popsuć. Nie no, typie, jak chcesz spamić, no to chodź do kąta. Nie no i będzie mnie hitał, bo oczywiście ma speeda i jest szybszy ode mnie. No chodź. Ja cię też tak mogę robić. Nie, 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 nie. Ja go w ogóle z łapy biję. Nie, no to jest żart. Dobra, gdzie ten typ jest? Dobra, chodź do kąta, chodź do kąta, byku. Chodź, chodź. Ja cię tu ładnie porobię z kątem. Nie no, on się boi teraz. Nie no, ja już koń, kończy mi się zbroja. Jemu też się musi skończyć. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, ostatni koks. Ostatni koks to był. Moja ostatnia regeneracja. Dobra, albo typa rozwalam, albo nie.
Nie no, ja go muszę tak zabić. Jest! G G. G G. Poszło. Jest, walka wygrana. No i dobra, no i chyba przyszło czas, słuchajcie, na kolejną bitwę. Zobaczymy, jak nam tu pójdzie. Bo jeśli to wygramy, to już każda bitwa jest dla nas dzisiaj wygrana. I to jest bardzo fajne. Dobra, też spróbuję tak samo go porobić na kąt. Więc chodź, byku. Chodź, chodź tu ładnie. Widzę, że on też spami trochę jak na jeden osiem. Nie wiem, czy on też ma taką taktykę właśnie na zepsucie zbroi. No ale teraz ładnie hity dostał. Dobra, musi zeżreć koksa. Gdzie ja ma bardzo mało serc straciłem. Dobra, znikł mi tu. Nie no, jak na razie z tym typem leci mi jeszcze lepiej niż z tamtym. Dobra. Widzę, że on chce się bić na otwartej przestrzeni. Dobra, zjadł już kolejnego koksa. Dobra, cyk. Dobra, chodź, byku. Dobra, tam puścił perłę. Dawaj byka. Pyk, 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 pyk. Dobra, kolejną perłę puścił. Ile on już zeżarł koksów, gdy ja jednego. Nie no, czuję mi, czuję, że z tym bykiem mi jeszcze łatwiej pójdzie niż z tamtym. Dawaj go. Nawet mnie teraz nie mógł, nie może hitnąć. Dobra, hitnął mnie. Pyk, pyk, pyk. Kolejnego żrę. Dobra, jeszcze sobie myślę, że Stręża wypiję. W sumie Speeda też. Patrzcie, zeżarłem jednego koksa, on może z sześć. No, teraz go przez chwilę nie mogłem trafić. Ale dobra, dawaj, dawaj. Dawaj byka, dawaj. Dobra, perłę puścił. Chodź, byku, chodź. Chodź, szmato jedna.
No dawaj, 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 chodź. Ja cię, byku, chcę wyjaśnić. Tylko że teraz mam taki problem, że nie mam właśnie regeneracji. Ładnie sobie zjem. No, gdzie ten byk poleciał? Dobra, dopiero dwa koksy. Jest nice. Myślę, że ja go pokonam, bo po prostu on nie będzie miał regeneracji i właśnie nie będzie miał koksów. To myślę, że będzie sposób na wygranie tej arenki. Dobra, lecę za, lecę za to perłą. Chodź, byku. Chodź, chodź. Dobra, rozwalam go teraz. Teraz go rozwalam, muszę. Pyk. Pyk, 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 pyk. Dawaj, dawaj, byku. Dobra, tam jest. Pyk, pyk, pyk. Dobra, zeżar kolejnego. Myślę, że już nie ma więcej niż pięć koksów. Pyk, pyk, pyk. Gdzie on jest? Tu jest. Dawaj, byku. Pyk, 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 pyk. Dobra, on chce, on chce wypić speeda, żeby mi uciec. Ale ja mu nie dam. Dobra, żrę koksa. Dobra, lecę za perłą. Pyk, pyk. Co on robi? Wyrzuca wszystko ze swojego ekwipunku? Chcesz, żeby cię zabić? No widzę, że chce. No to dobra. Jak chcesz, to okej. Tak? Czy on chce tu mi zwiewać? Nie. Po prostu się poddał. No więc dobra, w dzisiejszym odcinku wszystkie walki wygraliśmy, więc myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!